No cześć. Jak mówiłem, robimy serial z gry Mafia. Fajna gra, fajna strzelaninka typu jak GTA, taki mamy świat. Jak widzieliście, mam na początku zrobiony taki, z pomocą kolegi, taki fajny, że wiadomo, że to Mafia. No i już tu mam klocuch i dajemy sobie nowa gra. Grę już recenzowałem na starym koncie. Możecie... O, tak się ładuje gra. Właśnie podobają mi się, jak się ładuje gra. Są takie różne obrazki jak prawdziwe. Nie jakieś takie te, tylko prawdziwe wyglądają.
Jetzt pass gut auf! Wir müssen die Typen hinter uns abschütteln.
O, i gra zaczyna się od akcji od razu.
Wenn du das nicht schaffst, ist es aus mit uns.
Chodzi o to, że wsiadają do nas jacyś goście i my jedziemy, podwozimy ludzi na taksi i oni chcą, żebyśmy uciekli przed takimi, co nas gonią.
Und damit meine ich auch dich. Also gib's ab, Junge. Ja, wie schmeckt dir das? Sam, schieß! Gib Gas, sonst mache ich dich noch vor denen kalt.
I musimy jeździć.
Gib Gas, Mann!
No jeździ się strzałkami i widzicie...
Schneller! Ja, wie schmeckt dir das?
O!
Kannst du nicht schneller fahren?
<laughs> Na razie już się wywalili.
Schneller! Denkst du, ich will draufgehen? Ich tue, was ich kann. Mach sie fertig, Sam!
I jak widzicie, mamy dzień i noc się robi. Mamy teraz noc, a czasem jest dzień, czasem jest noc. Mamy świat, mamy... Jeździ się samochodem, strzelanina. O, widzicie, na górze nawet pociąg jeździł i też się da pociągami jeździć.
Spitze, wir haben's geschafft! Gute Arbeit, Bruder. Jetzt bring uns zu Salieris Bar. Ich zeig dir den Weg.
O, my już zgubili tych, co nas gonili i teraz oni nam każą jechać do swojej tam tego, oni mają taki bar, a oni tam mieszkają. I jedziemy. Macie na górze tab, jest mapa i ona jest fajna, tylko że ona zasłania nam, jak jedziemy, nic nie widać. Ale jest duża za to, ale za to zasłania. A na górze, tak jak patrzycie, mamy strzałkę, która nam jeszcze pokazuje jak ten. I jeszcze, co głupie, minus nie lubię, mamy jeszcze na czas, widzicie zegarek? Nie lubię, jak mi ktoś każe na czas coś robić szybko. Ja wolę spokojnie. I właściwie widzicie, mamy tutaj te to się paliwo i możemy sobie nawet paliwo dodać do samochodu. Taki jest dodatek niepotrzebny, ale fajnie to wtedy jest tak bardziej prawdziwie jest gra. I nam gościu wsadza i nam wlewa do samochodu. Nie wiem po co to. To nawet chyba nic takiego. Nie wiem. O. Dziękuję.
Ist vollgetankt.
Sehr gut, danke.
O. No i jedziemy zawozić tych ludzi. Widzicie, nasz samochód jest dziwny jakiś, że on ma taką puzderko ma na z tyłu. Chyba teraz samochód szybciej jedzie, jak sobie dolałem.
No, macie tam na dole, macie ich żyćka. No. Czekaj. Gdzie ja tu teraz? A nie, to niedobrze.
Wo willst du denn hin?
Ojcie, tam musimy... Taki most. Idzie na górze? To musimy przez... Bo przez wodę nie przejedziemy. O, idzie na tramwaje są i też można nimi jeździć. No i gra jest w ogóle, bardzo mi się spodobała, bo inaczej nie robiłbym z niej serialu. Jest to dobra, fajna strzelanina. I duży mamy świat. O, gościu wysiada, zaraz dostanie. <laughs> Widzicie, ja mam teraz powolny samochód, bo to potem mamy coraz lepsze samochody. I coraz bardziej szybko jeździmy. Mamy takie... O, patrzcie, jaki ten ma samochód słaby. Masz. I mamy takie samochody, mamy takie czasy starodawne. I mamy też nie... Bo tutaj robimy misję i za misją. A jest też takie do wyboru, że mamy wolną świat i nie musimy robić misji, co też fajne. A ten co tym dziadem? Masz! <laughs> Oj! Dobra. Patrzcie, to zaraz będzie tunel. Patrzcie, tunel. Jedziemy przez tunel. O, to fajnie. Myślałem, że się uda. A mi się teraz tutaj kopci.
Wo willst du denn hin?
Fajny jest. Świat jest taka wielkość jak w GTA San Andreas na przykład. Jest duży, nie jest mały. Szkoda, że nie można latać samolotami. To nie jest San Andreas, ale można tutaj inne fajne rzeczy robić. Tam wy mieliście tam Pisali, żebym zrobił serial San Andreas. Na razie nie. Bo nie. Tutaj właśnie dojechałem do tego ich baru. No i mamy pokazówkę, jak coś tam.
Endlich sind wir zu Hause. Warte hier, Junge. Sam holt dir ein kleines Präsent von Mr. Salieri.
Oni. Dobrze.
Als ich den Umschlag öffnete, bekam ich fast einen Herzanfall.
To przyspieszę pokazówki.
Es war mehr...
O, i mamy następną misję Ucieknier. O.
Bringen Sie mich bitte zur Kirche nach Downtown.
Teraz jesteśmy takim, co wozi ludzi.
Okay, okay.
I wsiadają do nas ludzie i mówią nam, gdzie chcą jechać. I my ich wozimy. No i te momenty są takie najgorsze z gry. To jest takie nudne. My musimy tutaj dobrze jeździć, bo tu policjanty zawsze się...
Au!
Właśnie policjanty w tej grze się cały czas do wszystkiego dowalają.
Fahren Sie immer so?
Nawet jak my prawie nic nie robimy. Zaraz zobaczycie. I ta fajna muzyczka leci. Znaczy dla niektórych fajna, dla niektórych nie. Mi się podoba. O, gdzie już policja nas goni, a prawie nic nie zrobiłem jeszcze.
Ah, wollen Sie mich umbringen?
GTA by na pewno nie gonili za takie coś.
Meister, auf der Straße fährt sich's besser.
I oni mi nie dadzą spokoju.
Können Sie überhaupt fahren?
Cichaj tam. No i przegrałem.
Bringen Sie mich bitte zur Kirche nach Downtown.
Jeszcze raz.
Okay, okay.
Okej, okej. Siadaj. A, to muszę... Przez wodę.
Um Himmels Willen, was haben Sie getan?
Gościu!
Halt, ich will raus.
Co? No, wpadł mi pod to auto przecie!
Bringen Sie mich bitte zur Kirche nach Downtown. Okay, okay.
Znaczy, grafika może już jest taka trochę jak w Gothic, ale gra jest stara nawet. Chyba. To... Ale jest bynajmniej fajna gra. Nie musi jakaś być super grafika. Znaczy, mogłaby być lepsza, ale nie musi. Ale fajnie by było.
Mann, können Sie überhaupt fahren?
No co się tam... O, teraz będziemy jechać przez taki most, co czasem on idzie do góry. Czasami to mnie denerwuje. Ale teraz akurat nie idzie do góry.
Gehen Sie vom Gas.
Ale czasem idzie.
Mein Lieber, sind Sie nicht etwas schnell?
No ja może wam już pokażę, jak już dojadę tam. Dobra, no dojeżdżam. Widzicie na tej mapie, taki tu, na tym kółku? Mamy taki czerwony ten. To mamy stanąć.
Hier ist das Geld.
No. I wsiada do nas następny panopek i znowu chce, żeśmy go gdzieś wozili.
Sind Sie frei? Ich muss zum Krankenhaus in Newark. Kein Problem.
No i tu tak trochę będziemy wozić, to jest takie nudne. No i następny. Dobra, ja już pokażę wam, jak już będę dojeżdżał. I skok! Patrzcie.
Autsch! Warum fahren Sie so?
<laughs> Gościu tam chyba dostał.
Sie haben jemand überfahren! Anhalten!
Aj! Dobra. Teraz pokażę wam, co zrobić, żeby policja nas zostawiła w spokoju, jak nie chcą nas skajdankować. Patrzcie, podchodzą do nas i tam jakieś pieniądze im się zapłaca i dają nam spokój.
Okay, kein Problem.
A to denerwujące jest, że oni się tak przyczepiają do wszystkiego.
Hier ist das Geld.
Ale też fajne to jest, bo w GTA San Andreas to od razu by zaczęli w nas nawalać. Tutaj nie od razu. Dobra, jadę dalej.
Hier ist es.
No, dojeżdżamy.
Fahren Sie zum Eingang, bitte.
O.
Danke, hier ist Ihr Geld.
Dobra. No i teraz idzie do nas taka baba.
Ein Glück, dass Sie da sind. Ich muss zum Theater auf Central Island.
I teraz nie wiedziałem, czemu ona jej nie pasowało.
Nehmen Sie die Giuliano Bridge. Das ist am kürzesten.
Wie Sie meinen.
Tutaj teraz, ja już się dowiedziałem, ona każe nam jechać przez taki jeden most. To nawet pisze, że most. Musimy... Ja zaraz wam pokażę. Fajna muzyczka, bardzo mi się podoba. Spokojna. Właśnie patrzę. Idzie ten kapelusz na mapie? To tam na nim tam, widzicie, trochę wyżej. To tam macie ten most.
Ah!
No i się przez to...
Können Sie überhaupt fahren?
No bo mapa! Głupia baba.
Au! Passen Sie auf!
No! Co ci to?
Himmel! Sie haben jemand überfahren!
Co ci to przeszkadza? No, jeny!
Anhalten! Wir müssen helfen!
Od nowa.
Danke, hier ist Ihr Geld.
Dobre. No oto ho. Tutaj macie taki most. Jakbyście tu nie pojechali, ona zaraz by zaczęła się drzyć. I by nie chciała dalej. To wam mówię.
Langsamer!
Co tam?
Geht's nicht etwas langsamer?
No, z górki jadę.
Langsamer! Sie fahren wie ein Henker!
Cichaj tam.
Ah! Können Sie überhaupt fahren?
Widzicie, jak ona się denerwuje? Potem w tej grze będą takie rzeczy, że nawet nie pomyślicie, że takie mogą być rzeczy.
Hier ist es. Da an der Ecke bitte.
No kolejny gościu. No wychodź!
Hier ist das Geld. Auf Wiedersehen.
O, teraz idzie ten pan.
Guten Tag, ich muss nach Hoboken zur Pompeii Bar.
Na klar, auf geht's.
Dobra. To ja wam pokażę takie przydatne skróty.
So.
Jak chcecie pojechać tu, o, idzie jak mam ten, to tutaj można sobie skrócić trochę. Znaczy nie zawsze to wychodzi, bo to jest, takie górki są.
Fehlt Ihr Lenkrad? Oh, warum fahren Sie so?
Ale powinno wyjść. No. Krucji! Wstawaj! Je. Krucji. Widzicie teraz w GTA San Andreas byście ten samochód mogli przestawić, a tu się nie da, dziwne.
Ich kann nicht hier aussteigen. Wenn man mich sieht, bin ich gefeuert.
Co teraz? No, jeżdżamy.
Hier, bitte.
Ja lubię taką muzykę spokojną.
Stimmt so.
O, przybiega do nas teraz jeszcze chyba
Ich muss zum Kaufhausparkplatz in Little Italy.
taki chyba ostatni panopek.
Sind Sie frei?
Kein Problem, fahren wir.
Ma taką, ten,
Nehmen Sie bitte die Giuliano Bridge und dann den Tunnel.
taki jak.
Das ist am kürzesten.
A ten znowu nam każe
Au! Das war mein Kiefer.
też przez ten most. I jeszcze tam.
Aua! Was soll das?
Co go boli?
Angst oder was?
Policjanty z przodu, widzicie? Bo trzeba. No i to.
Dobra, wysiadka. O, no, to jest ostatni, co go wozimy.
Das müsste reichen. Stimmt so.
Tak.
Und ich brauche eine Pause.
O, teraz nasz gościu, o, wiecie, fajna taka pała jest na, jak się ładuje gra.
Ich trank einen Kaffee und ruhte mich im Taxi aus.
Prawdziwa. Teraz nas atakują właśnie mafiozi.
Es war klar, dass ich so schnell wie möglich da raus musste.
I teraz zaczyna się prawdziwa mafia.
Allein konnte ich dieses Monster niemals schaffen.
Właśnie możemy ich trochę bić, zobaczymy, co się stanie.
Ich dachte mir, dass es für Mr. Salieri nun an der Zeit wäre, mir seine Dankbarkeit zu zeigen.
Bo to trzeba uciekać normalnie, a zobaczymy, co będzie.
Salieris Bar war gleich um die Ecke und der Anblick war verlockender als ein Baseballschläger auf meinem Kopf.
Może go pokonam. Ale ten ma pistolet. Taka muzyczka wesoła jest. To śmieszne, że on tak ucieka. A ten co? Strzelaj! Może w swojego zastrzelisz. Pokonam go. Ten jeden z pistoletem, jeden z pałą i nie dają rady jednemu, co nic nie ma. Prawdziwość? Wiecie, oni mają takie kapelusze jak komboje. To mafiozi takie noszą. I oni zawsze noszą te takie ubranka, garnitury. Co je? Nie zginąłem przecież. Chyba za dobrze mi szło. Dobra, uciekamy. Musimy teraz...
Es war klar, dass ich so schnell wie möglich da raus musste.
Uciekamy do tych mafiozów, tych, co wtedy im pomagaliśmy uciekać.
Allein konnte ich dieses Monster niemals schaffen. Ich dachte mir, dass es für Mr. Salieri nun an der Zeit wäre, mir seine Dankbarkeit zu zeigen.
Woziliśmy ich. Widzicie, tu mamy taką strzałkę, widać, że mamy biegnąć.
Salieris Bar war gleich um die Ecke und der Anblick war verlockender als ein Baseballschläger auf meinem Kopf.
O, tu goście coś robi. Tu różni goście po drodze coś robią. Też taka prawdziwość jest. A, E się skacze, E możemy skoki robić. No. O, jak ci goście biegną. Ja dostaję. O, tu wyjeżdża samochód, my mamy tu wbiegać. Co? Co tam? Też wygląda jak mafios. O, gościu siura! A siuraka nie miał. Widzicie, tu takie dobre rzeczy się dzieją.
Co? Gdzie? Co jest? Gdzie? Ja źle poszłem. Krucji.
Ich
Dobre, to teraz dobrze poszłem. O, dywany. Co teraz? A.
Er hätte alles, was wir brauchen.
O, cześć. Fajnie tu ludzie sobie żyją. O, gościu samochód naprawia. O, jakaś baba. Uciekaj. Co? Co? <laughs> Widzieliście? Jeny. No. Dobiegamy do tego.
Salieris Jungs kamen mir zu Hilfe, aber ich war in keiner beneidenswerten Lage.
Jo, i tu jest nasz przyjaciel. Paul.
Ich hatte die Reparatur des Taxis abbezahlt, aber mein Boss wollte nichts mit der Mafia zu tun haben.
Z tyłu jest nasz drugi przyjaciel na razie. I to już teraz oni nas wkręcają i dają
Das war nicht gut fürs Geschäft.
Also Morello will mich wohl so richtig wütend machen.
nam... O, tu jest taki, co daje nam misję, ten dziad.
Aber ich bin ein geduldiger Mensch.
Tam jego kolega stoi, co...
Wie heißt du, mein Sohn?
Nie będę mówił. I...
Thomas Angelo.
Vincenzo ist der Waffenexperte des Don.
O, idziemy teraz... Oni chyba idą teraz...
Sie kennen sich seit ihrer Kindheit.
Aha, idą do Vincenta kupić brońki.
Er besorgt dir, was du brauchst.
U niego się brońki dostaje zawsze.
Von der MP bis zur Kanone. Vinny hat einfach alles. Ich gehe vor einem Job immer bei ihm vorbei.
Ja to znam.
Ralf, den ich dir jetzt vorstelle, ist ein kompletter Idiot.
Bo ja
Aber
lubię. No i mamy następną misję, już taką prawdziwą strzelaninę, dobrą taką misję. Ale to w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam już. No, serwus.